Cześć, mamy dzisiaj środę, czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Po ostatnim w miarę udanym grzybobraniu postanowiłem wybrać się kolejny raz w to samo miejsce z nadzieją, że uda się znaleźć przynajmniej tyle samo albo i więcej grzybów. Zapraszam do oglądania. Idę sobie leśną ścieżką, a tutaj na samym środku ścieżki wyrósł taki piękny koźlarz. Zobaczcie. Bardzo długa nóżka. Mam nadzieję, że będzie zdrowy. Super. Ruszyłem dalej ścieżką, a tutaj dwa kroki dalej dosłownie rośnie kolejny koźlarz. Troszkę mniejszy, ale też bardzo piękny. Tak się prezentuje. Więc są już dwie sztuki. Super, lecimy dalej. Teraz znalazłem już to, co lubię najbardziej, czyli borowiki szlachetne. Jest pierwszy dzisiejszego dnia. Rośnie w nasłonecznionym miejscu. Ciekawe, czy będzie zdrowy. No, wygląda nie najgorzej. Zobaczymy, co będzie dalej. Wypatrzyłem kolejnego borowika. Przyjrzyjmy mu się z bliska. Wygląda całkiem ładnie. Wyrwijmy go. Tym razem już nie mały borowik, a całkiem duży. Wyrósł w takich gałązkach. O, nawet wygląda już na takiego starego, chociaż nie jest taki duży. Ma cie-, śmieszną, cienką nóżkę. Może przez to, że rósł w tych patykach i tak się ukształtowała. No, może coś z niego będzie. Zobaczymy. Ja go już widzę, idę do niego. Patrzcie i podziwiajcie. I o takie właśnie chodzi grzybki. W sam raz rozmiar, ani duży, ani mały. Prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Wyrwijmy go.
Myślę, że będzie zdrowy. Nie ma śladów raczej robaków. Super, o takie właśnie chodzi. Piękny las i piękny grzybek. Przyznam, że tego się nie spodziewałem, że na środku yy, ścieżki leśnej będzie rósł borowik. Chyba jednak tutaj nikt dawno nie chodził. Dobrze, że dzisiaj pojechałem, bo miałem zamiar jutro wybrać się na grzyby. Bo jutro jest święto, ale na pewno będzie jutro więcej grzybiarzy. Z okazji tego, że jest święto, ale tutaj z boku wyrosły jeszcze kolejne. Zobaczcie na tego. Bardzo ładny, większy. Wygląda zdrowo. I jeszcze jest trzeci mniejszy. Super. Oczy się cieszą, oby tak dalej. Lecimy dalej. Z oddali nie mogłem w to uwierzyć, ale <laughs> zobaczcie sami, jakie piękne borowiki. I też na leśnej ścieżce. Jeden i drugi. Coś pięknego. Piękny. Super. W końcu, w końcu rosną grzybki. Doczekałem się. Mamy tutaj dwa borowiki, jak się nie mylę, które wyrosły w samym kamieniu. No i niestety od... zniekształciły się przez tego kamienia. Tak się prezentuje pierwszy. I zobaczmy na drugiego. I kolejne dwie sztuki do kolekcji. Znalazłem kolejnego maluszka. Pojawia się dość dużo małych borowików, więc jest nadzieja na najbliższe dni, że będzie grzybów jeszcze więcej. Zobaczymy.
Tutaj mamy z kolei dużego borowika, tylko już wygląda na zmęczonego życiem. Nawet są ślady na kapeluszu po ślimakach. I też chyba będzie robaczywy. No, zobaczmy. Uj, to już tragedia. Nie ma go co brać. Pod małym drzewkiem wyrósł ładny borowik. No, nawet nie taki mały. Dużo korzenia ukrywało się w ziemi. Bardzo ładny, super. Ale tutaj z boku widzę, że chyba są jeszcze kolejne, mniejsze. Sprawdźmy to. Tak. Tutaj jest jeden. Tutaj drugi. I jeszcze jest chyba trzeci. Tak jest. O, jeszcze przy nim z boku rósł taki maluszek jeden. Więc jeszcze są dodatkowo cztery. Super. Przyroda potrafi zaskakiwać. Zobaczcie sami, jak fajnie wyrósł ten borowik. Wygląda, jakby wyrósł z korzenia. No mówię, nie z korzenia, tylko z pniaka. Pomyliłem się. Bardzo fajny. Szukam dalej. I jest następny borowik. Ładna mała baryłeczka. Do następnego. Patrzyłem kolejnego borowika. Nie wiem, który to już dzisiaj z kolei, ale już troszkę się nazbierało, także zapowiada się całkiem udany wypad. I następny maluszek. Lecimy dalej. Tym razem większy owocnik. Rośnie sobie tutaj tak ładnie przystrojony liśćmi. Zobaczcie. Bardzo ładny widok.
Kolejny przepiękny borowik. Spójrzcie na niego. Ładny, brązowiutki kapelusz. Tylko podziwiać. Ale to nie wszystko. Tutaj z boku jeszcze jest kolejny, troszkę mniejszy. I tutaj chyba jeszcze mniejszy jeden. Tak. Więc może zaczniemy od tego na początek. Drugi. I teraz na koniec, na deser, najpiękniejsza sztuka. Rewelacja. Oby to nie był jeszcze koniec tak wspaniałych grzybów. Do następnego. Patrzyłem takiego małego borowika, któremu tylko wystaje kapelusik spod ściółki. A jak się okazało, wcale taki malutki nie był. Mam kolejne małe borowiki. Tak wygląda pierwszy. Tutaj rośnie drugi. I chyba tutaj gdzieś jeszcze był trzeci. Tak jest. Super. Tylko główka wystaje. Zobaczmy, co tutaj rośnie. Piękny, malutki borowiczek. Piękna sztuka. Można tak przy nim stać i go podziwiać. No ale nie zostawię go tutaj tak. Zrywam.
Kolejny piękny borowik do kolekcji. To może być najlepsze grzybobranie w tym roku. Jak do tej pory zobaczymy, jak będzie dalej. Obracałem się i już miałem iść w inną stronę. I tak zwanym kątem oka dostrzegłem takiego ładnego, dużego borowika. Wygląda na zdrowego, trochę wysuszony. No ale jest spoko. Znalazłem chyba kolejnego prawdziweczka. Zobaczmy, co tu się ukrywa w ściółce. Oczywiście borowik ładny, chyba zdrowy. I co zauważyłem dzisiaj? W końcu jest dużo mniej grzybów, które są pogryzione, obgryzione przez ślimaki, tak więc może w końcu ślimaki odpuściły. Wydrapałem się resztkami sił na szczyt wzgórza, a na górze czeka na mnie taka oto nagroda. Borowik ładny chyba, albo i nie. Zobaczymy, jak go wyrwę. Oj, niestety chyba będzie cały robaczywy, a przynajmniej korzeń. Nic, zobaczę. Jest i król dzisiejszego grzybobrania. Zobaczcie, jaki duży borowik. Ale wydaje mi się, że chyba będzie robaczywy. Zobaczmy, jak wygląda spod spodu. Tak ciężko stwierdzić. Zobaczymy, jak go rozkroję. Zobaczcie na ten piękny okaz. Idealny. Wygląda, że będzie zdrowy, nie jest pogryziony przez ślimaka. Cudo. O takich zawsze marzyłem. Następny borowik do kolekcji w dniu dzisiejszym. I szukam dalej. Zobaczcie, jakie znalazłem ładne kanie. Jedna, druga, trzecia. Ta dość spora.
I tutaj jeszcze czwarta. Ale nie będę ich dzisiaj zabierał. Może ktoś inny znajdzie i się ucieszy. Znalazłem jeszcze chyba jednego borowika. Tak jest. Będę już powoli kończył, bo już jest prawie godzina siedemnasta. Oj, ale chyba, chyba będzie robaczywy. Oj, niestety. Korzeń cały robaczywy. Może coś z kapelusza zostanie. Zobaczymy. Patrzcie i podziwiajcie, jakie kolejne cudo znalazłem. Muszę uważać, bo tutaj jest dużo mrówek obok niego. Jest, udało się go wyciągnąć. Wspaniały. To jednak chyba będzie najlepsze grzybobranie jak na razie w tym sezonie. Ale tutaj obok jeszcze rośnie jego młodszy brat. Też bardzo ładny. Wspaniale. Wychodziłem już powoli z lasu, ale jeszcze dostrzegłem z boku ścieżki takiego pięknego borowika dużego. Zobaczcie sami. Wygląda bardzo zdrowo. Pewnie to już ostatni dzisiaj. W końcu dzisiaj grzybobranie, na jakie długo czekałem. Udało się zebrać taką sporą ilość borowików. Jest ich około pięćdziesięciu. Są małe i większe. Mam nadzieję, że w najbliższych dniach sytuacja się jeszcze poprawi i będzie jeszcze można nazbierać większą ilość grzybków. Więc jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, dajcie suba. Do następnego razu. Cześć.